Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem walijskie piwo z browaru nazwy, której mam problem wymówić. Polly's albo Polly's. Jakoś tak nie wychodzi mi to. I jest to piwo chyba z jakiejś serii, bo znalazłem podobne nazwy, ale nie takie jak to. Także i ciągle się to jakoś troszeczkę gdzieś kręci koło IPA, także Infinifold. Coś jak Infinity, nieprawdaż? Jest to India Pale Ale, 5,9% alkoholu. Uwarzone z chmielami Columbus i Idaho 7. W składzie jest woda, gluten, ten ważniejszy składnik gluten, słód jęczmienny, owies, pszenica, chmiele i drożdże. No i tyle wiemy. Ty, nawet jest po polsku, nawet znalazłem. Piwo, składniki: woda, słodowany jęczmień, owies, pszenica, chmiel, drożdże. No ale więcej się nie dowiedzieliśmy. Ładna dosyć etykieta. Taka szorstka. Przejdźmy do piwa, które wygląda bardzo mlecznie. No, normalnie miałem takie wrażenie, jak nalewałem, że leję jakiś milkshake czy coś. Bardzo zamglone, jasne, ale właśnie takie jakby mleczne. Biała barwa gdzieś tam przebija. Piana drobnopęcherzykowa, niewysoka. Tu już opada, troszkę zostało na szkle, ale nadal wygląda ok. Aromat jest całkiem przyjemny. Owocowy, są to owoce egzotyczne. Z tym, że z takich bielszych, jaśniejszych jest taka słodycz, właśnie taka właśnie mleczna. Tam nie pisali, żeby dodali laktozę, ale nie wiem, może to sugestia z wyglądu, ale jest taka słodycz likierowata troszeczkę.
I właśnie takie jasne owoce egzotyczne. Brzoskwinia, troszkę moreli, melona, liczi, nieco grejpfruta jest też. Całkiem, całkiem przyjemnie i dosyć wyraźnie. Tylko ta mleczna nuta tutaj mnie zwodzi niesamowicie. Nie wiem, czy to jest sugestia, czy coś z wyglądu. Ale jest zdecydowana słodycz tutaj. Jest przyjemnie i owocowo. Dobra, to przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Piwo jest pełne. Czuć tą ziarnistość pszenicy, czuć inne zboża. Ale sprawia takie wrażenie dosyć lekkiego, orzeźwiającego, świeżego takiego, naprawdę. Z tym, że owoce już zmieniają troszkę charakterystykę. One już nie są aż takie mocne, wyraźne. Są bardzo stonowane. Tak właśnie jakby były w milkshake'u. Jest złamana właśnie taka soczystość. No i tak samo jest. Takie jasne owoce. Pomelo, melon, troszkę właśnie brzoskwini, moreli, coś w tym stylu. I jest też, ale ona przychodzi później. Jest niewielka, ale leciutka goryczka grejpfrutowa. Wszystko jest tak jakby leciutko słodkie, ale naprawdę leciutko. No nie mogę się oprzeć wrażeniu właśnie tej mleczności tutaj w tym piwie. Nie wiem, skąd to się bierze, ale właśnie takiego słodkiego nektaru z tymi jasnymi owocami egzotycznymi, troszkę cytrusów. Naprawdę dobre. Naprawdę dobre piwo. Warte spróbowania. Ciężko właśnie, bo one są tak stonowane, te smaki później już, że ciężko wydłubać, że tak powiem, pojedyncze smaki. Ale interesujące. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers!